Cześć, znajdujemy się w sali, gdzie już za kilka godzin odbędzie się koncert Jesienne Liście. Ale o tym już za chwilę. Teraz zapraszamy Was na zapowiedzi weekendowe. Właśnie tutaj o godzinie 18 odbędzie się koncert Jesienne Liście. Uczestnicy zaprezentują nam utwory poezji śpiewanej. Jeżeli temperatura powietrza będzie w sobotę odpowiednio niska, odbędzie się otwarcie lodowiska przy ulicy Śląskiej.
A w sobotę od godziny 10 do godziny 14 znowu będzie można oddać krew. Zapraszamy tym razem do Galerii Świdnickiej. I ty też zostań bohaterem.
W kinie dwie nowe premiery: Horror Internat oraz Skyfall, czyli najnowsza część z filmowych opowieści o Jamesie Bondzie.
Największe przeboje muzyki musicalowej oraz filmowej już jutro będzie można obejrzeć w teatrze o godzinie 18.
W sobotę o godzinie 20 zapraszamy wszystkich do Easy Ridera. Odbędzie się tam koncert Rock Halloween. Wystąpią dwa lokalne zespoły, czyli Guys of Destruction oraz JTBS. Wystąpi również grupa z Wrocławia, czyli grupa podwyższonego ryzyka.
W sobotę o godzinie 20 w Baszcie zagrają następujące zespoły: The Fruelters, Cockroach oraz Reszty Nie Trzeba.
Jak widzimy, w ten weekend bardzo dużo się dzieje. Mamy nadzieję, że nie będziecie się nudzić i zapraszamy Was za tydzień na kolejny odcinek weekendu.